Bitcoin to the moon w ciągu najbliższych kilkunastu dni. Coraz więcej potwierdzeń na koniec spadków i rozpoczęcie nowego cyklu wzrostowego. Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina, ETH, DOTA i wybranych przez Was altcoinów w komentarzach, czyli piątkowa analiza rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co piątek, aktualna analiza, powiem Wam o moich scenariuszach wzrostowych i spadkowych, powiem Wam, dlaczego uważam, że coraz bliżej końca spadków i rozpoczęcia nowego cyklu wzrostowego. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przybij dzwona, zostaw komentarz, jeżeli będzie to dla Ciebie wartość, lub po prostu napisz, jakiego altcoina chciałbyś, chciałabyś, abym dla Was przeanalizował w poniedziałkowej analizie. Standardowo zaczniemy sobie od Bitcoina, od tego, co się w tym momencie dzieje na dużym interwale. Powiem Wam, dlaczego uważam, że coraz bliżej końca spadków, co może się wydarzyć jeszcze, zanim rozpocznie się ten ruch wzrostowy. Powiem Wam o dwóch scenariuszach, które w tym momencie widzę, oraz zobaczymy sobie lokalnie, co się wydarzyło od poniedziałkowej analizy w środę. Niestety, ale rozłożyło mnie choróbsko, więc nie mogłem nagrać dla Was materiału. Omówimy sobie, co się wydarzyło od poniedziałku i co dalej może się wydarzyć właśnie na wykresie. Także nie przedłużając, lecimy z tematem, zaczynamy od Bitcoina. W tym momencie jesteśmy na interwale jednodniowym na platformie TradingView, na której robię analizę. Link do niej znajdziecie w opisie. I mamy tutaj dojście do tej drugiej strefy. Pamiętacie, a może czekajcie, wróćmy na mniejszy interwał, ponieważ kiedy my to byliśmy w poniedziałek, to był 21 marca, tak? Czyli byliśmy na tym wsparciu tutaj, dojście do tego wsparcia i no, wytworzyła się tutaj nowa linia trendu i mówiłem Wam o tym, że jeżeli ta lokalna strefa nie utrzyma, to zobaczymy właśnie dojście do tej czerwonej strefy tutaj. No i właśnie zagrywaliśmy tutaj wraz z moimi partnerami edukacyjnymi tutaj pozycję na wzrosty do tego właśnie tutaj poziomu, a stąd zagrywaliśmy pozycję na spadki, tak jak Wam to mówiłem też już od dłuższego czasu. Ta strefa była tutaj wyznaczona i miała ona właśnie swoje miejsce. Pamiętacie, najpierw była jedyneczka, potem dwójeczka i zostało to osiągnięte. Natomiast z jedynki mieliśmy konkretną korektę, z dwójki mamy tutaj na razie jedną korektę i dojście jeszcze raz. I widzimy, że cały czas tak jakby cena tutaj respektuje tą strefę. Ja bym troszeczkę powiększył tą strefę do mniej więcej właśnie o tego tutaj obszaru. I stąd możemy właśnie zobaczyć ten ruch jeszcze spadkowy. Z dużego interwału, z jednodniowego i czterogodzinnego w sumie również, możemy tutaj zobaczyć, że cena nam dochodzi do tych kolejnych szczytów. I dwa scenariusze, jakie ja tutaj dla siebie widzę, oba są prowzrostowe, ale jeden może być właśnie z korektą do właśnie dwóch poziomów, które za chwilkę tutaj dla Was wyznaczę. Jeden już jest wyznaczony, a drugi będzie wyznaczony tutaj.
w tym momencie i to będzie jako i wsparcie, i elementy z moich strategii, których ja tutaj dla siebie korzystam, strategii, którymi grają m.in. banki, fundusze hedgingowe, czyli instytucje, tak zwane grubasy, które rządzą rynkami, rynkiem kryptowalut czy rynkami finansowymi, bo ta strategia wzięła się z rynku Forex. No i mamy tutaj dwa poziomy, które mogą utrzymać nam cenę właśnie w kontynuacji ruchu wzrostowego do najpierw 50 i 51 tysięcy. Tutaj możemy zobaczyć zatrzymanie się ceny i obstawiam na to 95%. Oczywiście pamiętajcie, że to, co słyszycie, to nie są porady inwestycyjne, natomiast będzie to wtedy korekta. Wyrysuję tutaj teoretycznie, jak to może wyglądać. Jak ja to widzę, dojście tutaj, bam, korekta mniej więcej do tych poziomów tutaj, o, w ten sposób i lecimy po 60 tysięcy, po 55 tysięcy, najpierw 55 tysięcy, 56 tysięcy, a potem będziemy lecieli coraz, coraz wyżej i właśnie rozpocznie się nowy proces tutaj już w kierunku up, proces, później będziemy mieli proces dystrybucji, teraz mamy proces akumulacji, który jeszcze według mnie może potrwać. Kilka dni temu dawałem informację moim partnerom edukacyjnym, nie wiem kiedy to było, przez tą chorobę trochę mi się w pamięci <laughs> pomieszało. W każdym bądź razie napisałem tam, że będzie to około 5 do 14 dni i zobaczymy, czy faktycznie będzie to miało miejsce w tym czasie. Oczywiście to nie ma znaczenia, ważne, aby wiedzieć, według mnie ważne, aby wiedzieć, na co możemy się przygotować, jeżeli chodzi o potencjalne scenariusze wzrostowe czy spadkowe. No i ja właśnie spodziewam się jeszcze jednego ruchu spadkowego i dopiero tych wzrostów. Natomiast ten drugi scenariusz, o którym też chcę powiedzieć, to może być tak, że te spadki, o których teraz mówiłem, czyli dojście do jednej bądź drugiej strefy, może ich po prostu nie być. I w momencie, w którym zobaczymy mocne wybicie powyżej 46 tysięcy dolarów, czyli cena nam wybije i nie zacznie nam spadać już poniżej właśnie tego wsparcia, tylko gdzieś nam się odbije, no to lecimy już do tych 51 tysięcy i wtedy zobaczymy korektę i kontynuację już dalej ruchu wzrostowego, czyli nastąpi to po prostu, to o czym mówię, nastąpi szybciej niż w ciągu tych 5 czy 14 dni, o których przed chwilą wspomniałem. Więc oba scenariusze z mojej strony zakładają scenariusz wzrostowy na najbliższe tygodnie. Oczywiście z tyłu głowy mam też, jak zawsze, scenariusz spadkowy i swoje zlecenia i tak cały czas mam tutaj ustawione, ponieważ jest to jak najbardziej też możliwe, to jest rynek kryptowalut, nie wiemy, nie mamy 100% pewności, natomiast z mojej analizy wynika, że dużo większe prawdopodobieństwo jest właśnie zrobić ruch wzrostowy z tych dwóch poziomów, ostatecznie tutaj z okolic 36 tysięcy, to jest taka trzecia strefa, Gdyby to nie utrzymało, no to wtedy mamy tutaj zejście jeszcze do 31 tysięcy i kolejne wtedy kilka tygodni potrwałby ten proces, tak? Czyli on by się wtedy wydłużył. Czyli mamy tak jakby ten, powiedzmy, czarniejszy scenariusz w potencjalnych dalszych wzrostach, ponieważ uważam, że nawet jeżeli byśmy zobaczyli tutaj spadki do tych 31 tysięcy, to potem zobaczymy już mocne odbicia i właśnie wzrosty do 50-60 tysięcy dolarów w perspektywie po prostu dalszych kolejnych, powiedzmy, 3 czy 4 tygodni właśnie, gdyby cena nam tutaj zjechała aż tak głęboko do 31 tysięcy. Więc lokalnie uważam, że duże prawdopodobieństwo jest właśnie na kontynuację najbardziej z tych dwóch poziomów tutaj, które wyznaczyłem, czyli do 40 tysięcy. Jeżeli ta druga strefa by tutaj nie utrzymała, no to wtedy właśnie prawdopodobnie lecimy do 36. I to jest ostatni taki poziom przed kolejnymi spadkami aż do 31 tysięcy, czyli kolejne 20% spadków. Więc mam nadzieję, że tą różnicę tutaj widzicie. Na tą chwilę te dwa poziomy, te dwie strefy dla mnie będą trzymały i tak jakby będzie się realizował ten mój scenariusz pierwszy, o którym wspomniałem, czyli z jeszcze korektą i dopiero wtedy cena tą troszeczkę się jeszcze gdzieś tutaj powiedzmy zejdzie i pobuja i dopiero potem już jest up mocny i wszyscy będą zadowoleni. Tak wychodzi z mojej analizy. Czy tak będzie? Czas zweryfikuje, wrócimy do tego za jakiś czas. Więc lokalnie, tak jak wspomniałem, tutaj graliśmy na wzrosty w niedzielę, widzimy się w podsumowaniu ostatnich 2 tygodni, w zasadzie ostatnich 3 tygodni. Tutaj mieliśmy formację flagi dwa razy, to też mogliście zaobserwować na moim Instagramie łukaszpacholski.pl, to jakie informacje dawałem moim partnerom, jak to było wykorzystane, jak to rozegraliśmy. A zresztą zachęcam Was do obserwacji mojego Instagrama, ponieważ tam pojawi się również dzisiaj ankieta, jakiego altcoina dla Was przeanalizuję, tak jak to analizuję tutaj dla Was w tych materiałach, także będziecie mogli wybrać kolejną kryptowalutę do analizy. I tutaj mieliśmy poziomy realizacji zysków z longa. Tutaj zaliczyliśmy też stop loss, ale potem napisałem właśnie, że jak ten stop loss zostanie zrealizowany, to lecimy tutaj z longiem i to zostało fajnie osiągnięte. I teraz tak, w ruchu spadkowym widzę potencjalne tutaj poziomy realizacji zysków. Właśnie najpierw tutaj okolice 43 tysięcy, a potem okolice 41 600, czyli właśnie w tej strefie pierwszej. Tak to wygląda.
I gdyby ta strefa tutaj nam nie utrzymała, którą wyznaczyłem, no to wtedy właśnie możemy zobaczyć dojście właśnie tutaj do tej czerwonej strefy jeszcze raz. No i jak ona nie zatrzyma, no to wtedy otwiera nam się droga do tych 50 tysięcy dolarów. Tak to wygląda. Czyli najpierw możemy zobaczyć spadki właśnie z tych poziomów, w których jesteśmy. Jeżeli nie, to właśnie z tych, a jak to nie utrzyma i zobaczymy mocny impuls, to lecimy do 50 tysięcy dolarów. Czyli mamy pewne warunki, które mogą się tutaj właśnie nam wypełnić, aby dany ruch został tutaj spełniony. Ja oczekuję na razie spadków. Czy tak będzie? Mogę się oczywiście pomylić, mogą spadki nastąpić z tej strefy, a jak nie, no to po prostu wtedy szukam tutaj longa i lecę do 50 z longiem i tam dopiero zagrywam shorta. Tak to wygląda z mojej perspektywy, jeżeli chodzi o Bitcoina. Jeżeli chodzi o ETH. ETH analiza ostatnio pięknie tutaj została również zrealizowana. Zobaczcie, trzy poziomy realizacji zysków. Była strefa trzymająca na spadki. Był tutaj krótki ruch spadkowy. Take profit pierwszy został tutaj u nas zrealizowany. Cena poszła wyżej do kolejnych poziomów i w tym momencie również mamy pozycję na spadki. Zobaczymy, czy ona zostanie tutaj utrzymana. Natomiast na 4 godzinach można zaobserwować również tutaj tworzącą się dywergencję. Tutaj akurat jest na takim samym poziomie, ale mamy tutaj dywergencję w tym całym tutaj ruchu, więc powoli nam się tutaj zbiera na spadki. I pierwsze poziomy, których bym tutaj oczekiwał, no to właśnie, zależy skąd jeszcze, ale tak lokalnie z spadków. To tak na krótko tutaj. Potem mamy, właśnie to sobie skasujemy i będę oczekiwał dojścia właśnie do tych poziomów tutaj, a finalnie właśnie do tej tutaj strefy. I myślę, że jeżeli zrealizuje się ten scenariusz, o którym mówię, że teraz zobaczymy tą korektę na Bitcoinie, na rynku krypto, to właśnie ETH powinno zjechać właśnie do 2730. Tak to wygląda z mojej perspektywy. W tym momencie widzimy, że cena znajduje się w tej strefie podażowej, o tutaj, i zatrzymała się właśnie na tym, tutaj było napisane wsparcie, ale to było wcześniej wsparcie, w tym momencie jest to opór dla ceny. I również scenariusz taki dla ETH, gdyby cena nam szła dalej w górę, no to mamy tutaj 3300 jako kolejny target, a potem to już mamy 3600. Nic tutaj nie stoi na drodze na dojściu do 3600, 3800, jeżeli chodzi o ETH. I tutaj będę szukał poziomów realizacji zysków i realizacji zarówno z potencjalnego longa, jak i po prostu na spocie. Ok, czyli możemy tą strefę sobie tutaj już przesunąć i mamy te poziomy tutaj oczekujące Realizację zysków z potencjalnych shortów właśnie tutaj. Stąd będę szukał pozycji długiej. Natomiast jeżeli cena mi tutaj nie będzie schodziła, a wróci powyżej tego w tym momencie, znaczy gdyby tutaj zjechała, to będzie wtedy opór, ale wróci, no to będę szukał już pozycji długich na te właśnie kolejne poziomy. Dobra, lecimy z dotem. Dot nam wybił opór, o którym mówiliśmy tak od dawna, o którym ja mówiłem Wam od dawna. Te poziomy tutaj zostały zrealizowane i doszedł tutaj właśnie do tej czerwonej linii. Zobaczcie, którą sobie tutaj wyznaczyłem i pięknie nam to tutaj stąd spadło. Natomiast finalnie myślę, że możemy zobaczyć jeszcze ruch wzrostowy i to będzie taki boks, z którego będę szukał właśnie korekty, jeżeli chodzi o dota, a potem mamy strefę 23, 25, bo tutaj mamy opór, a tutaj mamy poziomy właśnie, których ja dla siebie tutaj szukam z strategii, z których korzystam. A propos strategii, z których korzystam, możecie ich się nauczyć właśnie w kursach, które dla Was przygotowałem. Znajdziecie je na mojej stronie lukaszpacholski.pl w zakładce moje kursy. Do każdego kursu są przypisane dodatkowe grupy, w których dzielę się swoimi analizami, czy to Futures, Spot, czy Spot Premium. Wszystko jest tutaj opisane. Macie również darmowy kurs, także zobaczcie, wbijajcie. Jeżeli to Was będzie interesowało, to piszcie do mnie na Instagramie lukaszpacholski.pl i powiem Wam, co dalej. Ok, zobaczmy, jakie altcoiny wybraliście w poprzednim materiale poniedziałkowym. Dobra, słuchajcie, długo mnie nie było, to znaczy nie było mnie w poniedziałek, więc postaram się zrobić wszystkie alty, które tutaj wypisaliście. Dobra, zaczynamy. Tak, oczywiście dziękuję za Wasze komentarze, za Wasze wsparcie, za Wasze miłe słowa. O, Shimi, tutaj już od 2 lat mnie oglądasz, no to nieźle, nieźle, fajnie. Dobra, CRV, zaczniemy od CRV, tak? Oczywiście od CRV, zobaczmy, robiliśmy jakiś czas temu, ale zobaczmy, co tam się, o, patrzcie, opisane, long YouTube, tak? Była analiza dla Was wejście. Najpierw raz było 30%, 20% tutaj, oho, dobra. Tutaj jeszcze jest taki lokalny poziom na realizację zysków. I kolejne dwa to właśnie tutaj są CRV. Na pewno to jest CRV? Tak, no CRV. Ok. Tak, czyli się zgadza. A, bo mi się pomyliło z Crypto.com. Dobra, co dalej? Hero. Hero, <laughs> co chyba leży i kwiczy. Czy coś odbiło? Leży i kwiczy. Ale odbiło z tego wyznaczonego poziomu, kiedy już tutaj dla Was Wam go dawałem. Na 20%. Takie poziomy na realizację zysków to widziałbym je tutaj. Jeżeli chodzi o Hero, to było osiągnięte wcześniej i później tutaj, jeżeli zacznie odbijać.
Bez wejść w tym momencie, jeżeli chodzi o potencjalne nowe kupno, no bo tutaj tak była podłoga już tutaj szorowana. MDX, nie znam czegoś takiego. No nie, nie panie kolego, nie analizuję takich wykresów, bo to jest w ogóle dno totalne. Nie lubię, nie lubię analizować takich niszowych coinów. O, no już ma prawie rok, no ale w sumie to od roku spada, więc kiepściutko. Sam coś takiego też nie gram, nie kupuję. Ograniczam właśnie po tym, jak doszedłem do wniosku, ile pieniędzy straciłem właśnie na takich gównach. Się w głowie nie mieści. ORN. Dobra. To było jakieś wejście, takie średnie na 10%. Jezu, co to się porobiło? Stój. Poziomy realizacji zysków są wyznaczone. Jeżeli odbije w końcu, mam nadzieję, no to tutaj właśnie będę szukał gdzieś wyjścia. I kolejny poziom przy mocniejszym ruchu to 11,70. Także poziom realizacji zysków bez wejścia, no bo też tutaj było szorowanko dna. Ewentualnie przy korekcie jakiejś ustawię sobie alert z ciekawości. O, potencjalne kupno i tam później mamy te poziomy realizacji zysków. CRV dobra było. O, miało swoją pompę. Pamiętam, wtedy byłem, gdzie ja byłem wtedy na Kostaryce. O, grubo było. Grubo było i potem się grubo skończyło. Ok, tu widzę fajny poziom na realizację zysków. I później tutaj. Takie najbliższe. I później jeszcze, czyli zielone poziomy realizacji zysków. Bez jakiegoś wejścia po tych kilku dniach nie widzę tutaj jakiegoś konkretnego wejścia w pozycję. Dalej. Chiliz. Chiliz gdzieś tutaj powinien być. No, Chiliz tam widzę, że właśnie zrealizował tutaj ten target. Ten był z wcześniejszego wejścia, tak, z tego tutaj. Tutaj mamy kolejny target. Tutaj dodawałem analizę, cena tutaj nie spadła, ale dalej to jest poziom na potencjalne kupno. I kolejny poziom na realizację zysków tutaj i kolejny tutaj, tak? Czyli jeżeli cena nam nie zjedzie, potencjalne kupno jeszcze tutaj wychodzi tutaj, czyli te trzy poziomy na potencjalne kupno. Jak ktoś kupował tutaj na dołku, tak jak tu wyznaczyłem, no to bym trzymał właśnie do tutaj i tutaj, do tych dwóch kolejnych, no bo tutaj mamy ten poziom już zrealizowany. No dobra, powiedziałem, że zrobimy wszystkie, co zrobimy. Trochę tego jest i co?
Dobra, GRT. Poziom wyznaczony na kupno, pięknie. Tutaj są poziomy na realizację zysków, więc jeszcze bym to przetrzymał bez nowego wejścia, bo nie widzę tutaj nic, się nie wyklarowało. Soul nie znam, o Jezu, ale kiedyś analizowałem. Było tutaj wejście, te dwa poziomy nie, no tutaj trochę odbiło, ale było słabo. Tutaj było wejście spoko. I teraz tak, gdybym miał tutaj wyznaczyć poziomy na realizację zysków, to tutaj, teraz, a potem tu. Rune, Shiba. Co tutaj nam Shiba? Ok. Było gdzieś wejście, tak? Było wejście tutaj. Dotąd nam cena nie doszła. Te poziomy są dalej aktualne, jeżeli chodzi o Shibę. Jeżeli chodzi o kupno. Rune, Band. No prawie runa doszła. Robiliśmy ją jakoś ostatnio. Tutaj są kolejne poziomy na realizację zysków. T, 2, A. Tutaj potencjalne poziomy na kupno. Band. Ok, było kupno tutaj, piękny złapany dołek. Dwukrotnie, widzimy, że raz cena zrobiła 60%, drugi raz zeszła do tego samego poziomu. Jeżeli chodzi o potencjalną realizację zysków, to pierwszy poziom tutaj, jeżeli ktoś kupował w drugim tym targecie, potem widzę tutaj, a potem tu. I co tam jeszcze? One i BNB. BNB. BNB nam zrealizowało dwa poziomy realizacji zysków, to co wyznaczałem tą strefę zakupową, utrzymana, tak? No i poszła, raz, dwa zrobione, trzeci jest tutaj, czwarty tutaj po wybiciu tego oporu i tej linii trendu wcześniejszej wzrostowego. Przy spadkach tutaj dwa poziomy i ewentualnie jeszcze tu. A przy 31 na Bitcoinie to widzimy 300 na BNB. Tak wygląda z mojej analizy. I one i dziękuję, do widzenia na dzisiaj. Były poziomy zakupowe tutaj wyznaczone dwa, raz, dwa, odbicie, pierwszy poziom, drugi poziom, trzeci poziom na realizację zysków. I tak to wygląda. Ok, mam nadzieję, że była to dla Was wartość. Jeżeli doceniacie to, komentarz, zostawcie łapkę w górę, dzięki i widzimy się w niedzielę w podsumowaniu ostatnich tygodni. Także do zobaczenia, do usłyszenia, a jeżeli chcecie zacząć swoją edukację, to wiecie co robić. Niech Bitcoin będzie z Wami, miłego tygodnia Wam życzę. Piona.